Ja jestem Vertez, ze mną jest LJay.
Witam.
Jest też Hunter.
Ja witam.
I Świątek.
A witam, witam.
LJay, czy my się pokłóciliśmy?
Nie. Ja się tylko z Who's Your Daddy pokłóciłem i tyle.
No właśnie, no właśnie. Tak, także odpowiadając, dlaczego znowu nie było LJ przez te parę odcinków.
Wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego? Bo tu się kuźwa, no, łazi ten pająk kuźwa cały czas. Cały czas ta halloweenowa muzyczka gra, no normalnie idzie joba dostać, no.
Także tak, już wszystko wiecie,
Był na odwyku, po prostu.
Nie musicie tutaj wypisywać teorii spiskowych, wszystko jest okej.
Byłem na małym odwyku. Tak.
Jak najbardziej.
<laughs> Tak.
Znaczy, jeżeli będziesz bardzo źle grał, bardzo mnie zdenerwujesz, to faktycznie strzelę.
Chodź, panie w kapeluszu.
Tak.
Ty masz głowę dziecka?
A ty masz gorillas.
Nie.
Fuck my life. Ty, to jednak coś nowego wprowadzili, o kurde.
Ja muszę i zabezpieczyć wszystko.
Czekajcie, bo ja tak jeszcze powiem, że jeżeli lubicie Who's Your Daddy, że jeśli chcecie, żeby dalej to leciało, żebym jakoś namawiał LJ na odcinki, to wiecie, łapeczka w górę, LJ doceni, prawda?
Halo, halo, on uciekł.
Zobaczymy.
<laughs>
Zobaczymy, ile będzie łapek, to wtedy może docenię.
Okej, ktoś za mną szedł tak właściwie, czy nie?
Co tu jest?
Ja nie wiem, gdzie jest.
Chyba nie.
Kurde, jeszcze jedno dziecko.
Ja nie wiem w ogóle, gdzie są dzieci.
Bo ktoś za mną szedł, a ja sobie poszedłem i ktoś sobie poszedł. Gdzie wy jesteście?
Ja byłem. O, mam jedno, dawaj tutaj, halo, ej, pilnuj, w garażu jest jedno.
Ale się zmyłem.
Pilnuj w garażu.
Dobra, idę.
Pilnuj, ja niosę oręża. Był koło farbów.
Teraz nie ma go.
Szpitolił chyba.
Jak się schylało do tego, do poziomu...
O kim wy gadacie?
Z. Tu jest pusto. Czy on do auta przypadkiem nie wszedł? O, widzę, właśnie.
Fuck my life!
Fuck your life, yes.
Czołgam się, patrzę.
Fuck your life.
Powiedz, że dasz radę w ciągu 5 sekund.
5 sekund? Może nie.
Dobra.
Ale zaraz, poczekaj.
Kurde, u góry się utopił.
O nie,
Oscar has died.
Słyszałem, że się topił, ale u góry się utopił. Fuck.
Ale właśnie ktoś szedł za mną, a ja tak patrzę, nic za mną nie idzie, czyli pewnie ktoś basen obstawia.
Siema! Ło, ty tobie życie spada.
Czekaj, ja mam tego, ja mam widelca. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj. Halo.
Uważaj, bo tutaj stoją dziwne pany.
Pilnuj go, bo ja potrzebuję pilsy.
Pilnuję go.
A nie ma pilsów nigdzie.
Ale nie ty pilnuj.
Ej! Właśnie, przecież mówię, no, wiedziałem, że on ma nie taki kolor.
A, bo tak, to ja nie pomyślałem o tym, sorry!
Wiedziałem, że ma nie taki... Gdzie jest?
Nie
Gdzie
Gaś go!
wyszedłem z wprawy, nie wyszedłem z wprawy,
on jest?
On podpala trawnik.
kurna!
Kurde.
Co za paruwa, patrz, spalił, tam zielone, tutaj żółte.
A ja wiedziałem, mówiłem, miał prawie setkę życia, kurde, i jakiś taki dziwny kolor. What the fuck is that? No dobra, to się teraz odegrajmy, no. A przynajmniej postarajmy. <laughs>
No, witam.
No i znowu ta menda kuźwa z
No już, już,
Hello?
ośmioma nogami tu łazi,
już, już,
Już
no ja pierdzielę.
już, już.
zabierają, kurde, nam szofy i firanki i wszystkie inne
Dzień dobry, kuta,
To nie?
baranki.
znaczy dziecko.
Kurde.
Kuta.
Witam, tato w czapce. Gdzie? Otwieraj mnie.
Pilnuj tego z
Kurna, w las.
W las kotek na płotek i mruga. Ładna to
Pierdzielnął go młotek,
Nie.
piosenka niedługa.
tralala.
Fuck! Gdzie prowadzi ta?
Nie! O ty paruwo, ty!
A tutaj, okej.
Wziął mnie, no nie, wziął mnie z zaskoczenia.
A ten jest tutaj. On ma maskę pająka, nie pająka, małpy. Ty, kurna, małpiszonie pierdzielony, ty.
Kuźwa. Co to jest? Ja to chcę.
Ja se zaraz znajdę pilsy, czekaj, kurna. O, mam pilsy jedne, tu są jeszcze drugie, jakbyś chciał, nie?
Tata pizgnę cię.
Nie!
No włóżaj mnie ten widelec!
I! W dupę se go wsadzisz, nie ma.
I.
Nie ma. Dawaj mi te pilsy. Oddawaj mi te pilsy, panie.
Kurde!
No daj.
No nie łap mnie,
Pilsy mi
Nie zabrał mi.
tato!
Jak ty mi tak szybko mogłeś zabrać?
oddawaj, a nie kuźwa, nie łap mnie.
Dawaj ten widelec.
Dawaj, no puść te
No cholera.
Dawaj mnie to!
pilsy.
Widelec należy do hrabstwa
Puść mnie!
No nie mogę pilsów złapać,
Chrubasy.
No to nie łapiesz pilsów!
daj mi te pilsy, kurna.
Nie ma
Ja zjem
No daj mi,
takiego!
masło.
Nie ma takiego łapania!
kurna, bo on ginie, no daj mi pilsy, no.
Puść mnie!
No bo złapał pilsy, nie mogę go złapać.
Co ty robisz?
I bardzo
Oddał
Ja
dobrze.
pilsy.
uciekam. Co to jest?
Jest, dobra, mam go, dobra, jest.
A bum!
To jest koszyk do robienia bizonka.
Odratowany, odratowany, dobrze.
Bizonka?
Jest, odratowany.
Ha?
Idź, pici.
Co? Halo?
Jeść!
Mordę kopane.
Jeść! Kuźwa puste.
Dawaj to.
No halo!
Nie ma.
Jak zabrałeś mi?
Co tam jest?
Przecież ty byłeś u góry!
To.
No to co z tego? Ja mam kuźwa długie ręce.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże! Widelec gwałci lotkę.
Ja... Co?
Nie ma.
Nie patrz, nie patrz, nie ma. Ha, ha, hu, hi. No nie!
Nie ma. Nie ma.
Oj, czemu cię złapałem?
A puść mnie!
Ja forka łapałem.
Nie, forka. Mnie chyba za faworka łapałeś, a nie.
Forka za ozorka, hej.
Za faworka mnie złapał, kurde, pije tutaj od razu, o.
<laughs>
O ty.
No i co mi tym młotkiem chcesz zrobić, co?
No chcę cię ubić!
Ta, możesz se kuźwa próbować, no. Nie.
Ti, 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 ti.
No halo, oddaj mnie ten nóż!
Co to za latające?
W dupę se go wsadź nie ma.
No.
Ti, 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 ti. Ti, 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 ti.
Czemu jemu życie leci? Kurna, daj mnie to.
Ti, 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 ti.
To uważaj tam na niego, bo to jest Andrzej.
Idę, idę. Demon już do tego idzie.
Ti, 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 ti.
Czekaj, ja idę, chodź tu.
Andrzej wspaniałomyślny.
Chodź tu.
No wypindalaj, ojciec!
O?
Wychodź.
Sumi?
No nie łap mnie! Kółko mi daj, a nie!
Wychodź mi. Nie ma. Ja już nie umiem w to grać, ja muszę grać w ten sposób.
Szpitalaj. Szpitalaj. Nie by... No miało być bez łapania, halo!
A kto mówił, że bez łapania?
No, zawsze
Puść mnie!
Jaki?
graliśmy już bez łapania.
Jakie zawsze?
Zawsze.
No, god damn it!
Żebyś się mógł łatwo zabić.
Tak, żebym mógł się zabić.
Pająk, ratuj!
Nie ma.
No patrz! Ja się tak nie bawię, no. Kurwa.
No, stary, tu nie ma nigdzie kółka, to co ja mam zrobić?
Zostaw mnie, kolego!
No to moja wina, że twój małżonek, współmarzonek już je użył?
Zostaw mnie!
Jaki współmałżonek?
No.
Synek.
Zostaw mnie.
No.
A życie mi spada, czy nie?
Mi nie spada, ja nie wiem, kuźwa. Stoi mnie tylko nosi cały czas. Ja idę się powiesić. Kuźwa, powieszę się na liściach tego drzewa.
Taki młody już chce się wieszać, nie?
No.
No bo to takie tragiczne życie jest, powiem ci.
Pitole to.
Ale co mnie dziwi, tutaj naprawdę nie ma nigdzie tego kółka, czaisz to?
Z takimi łojcami to ja nie wiem, no.
Bo tu zawsze leżało to kółko i teraz go nie ma.
No to widocznie już zostało użyte.
Bo na Hunterze jest.
No i mówiłem, że już twój...
No nie no. No czemu nie mogę się podjarać?
No i dupa.
Życie. Przygoda. Dzika przyroda.
I amfetamina też. Co? Nie.
Co ty ci nie mówisz?
<laughs>
To takie masz haksy, tak?
Tak? Papie. Dopalacze jakich mało.
Au.
I
O!
Nie!
gówno. Kurwa.
Ja się z wami nie bawię, wy oszukiści jesteście
Ja też... Ja...
Jakie oszukisty.
normalnie.
To była perfect technique.
Dobra.
No stary, musiałem cię złapać, bo nie miałem tam kółka, no to było...
Ale to masz holdera.
W ostateczności było.
Jakie? Ostateczność razy 15. No dobra. Dobra, dobra. No halo! Co?
Czekaj, ja tu potrzebuję jednej rzeczy.
Co się ze mną stało?
Gdzie są te cholerne te? O, tego szukałem, dobra.
Co? Co ty szukałeś?
Pist and pist and pist.
Co tam kraftujesz?
To jakie... Nie, dawaj mnie to, o. Pist. Pist. Ty się nie interesuj tam.
Aha. Bardzo przyjemny wieczór.
Pist. Pist.
Pilnujecie wy w ogóle dzieci ktoś?
Świątek, pilnuj tam, proszę.
Ktoś, ktokolwiek?
A ja nie wiem właśnie, gdzie oni... I dupa.
No i super, zajebioza.
Uuu, klateczki.
Świetnie po prostu.
Zapytałbym LJ, gdzie jesteś, ale nie wypada, jak nas słyszał.
Gdzie jest ten bachor drugi? Gdzie jest ten drugi, cholera?
<laughs>
Próbuję go znaleźć, nie wiem, poszedłem, zająłem się czymś innym, kuźwa.
Tylu!
A, ten się tu utopił, no dobra.
No życie, no.
No tak myślałem, kurde.
Tu nie ma.
A ja kąpać się chciałem ostatnio tutaj normalnie z nim, to nie, tata.
Tak myślałem, <laughs> że tu jesteś. Dobra. Ja już wiem, gdzie on jest.
Stary, widzisz jakiego ja sprinta walę?
No, kurde.
Oni mnie nie widzą nawet.
No. Ale da się rozkminić, gdzie jesteś, wiesz, bo w pewnym miejscu wystają ci nóżki.
Czekaj.
Tam, za ścianą.
Za stolikiem się schowam, to mnie nie znajdą.
Dobrze. Dobrze. Tak będzie.
Czekaj.
Świątek na górze szuka.
Kurde, jest za blisko mnie.
Hunterem.
A dobra, czekaj, zszedł na dół, to walić go.
<laughs> Hunter rozkminia.
A, czyli jest tu... Może być u góry. Pilnuj tam
Co?
Kurwa.
<laughs>
Już dopiero byłem w kuchni, jak...
Ej, halo.
Udusił się z tego.
O, fuck. O, tak dobrze było. Podobało mi się to.
Dobra kampa, nie?
No. A gdzie jest to takie kuźwa na ten?
Cześć.
Gdzieś to było. O, tutaj.
Ja to zamknę.
Kuźwa mać. Ja nie wiem, bracie, musimy tych ojców się pozbyć, bo to...
Okej.
Normalnie. Za łeb i do patelni.
Albo my opuścimy ten świat, albo oni, bo ja innego wyjścia tu nie widzę.
<laughs>
Też tak myślę, Świątek.
Ja po prostu, no nie wiem.
Dobra, ja zakleję wszystkie te.
Spitalaj, kuźwa. Ojciec z ojcem, no. Znaleźli się, kuźwa.
Okej. Okej.
I chory pojebie.
Chodź tu, kuźwa! Chodź tu, kuźwa!
<laughs> Padaj.
Okej.
Nie, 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 nie.
Kuźwa!
Co to jest?
Fail roku, Świątek.
Kuźwa.
Nie.
O?
Spitalaj.
A wymieniliśmy się.
No nie, puść go! No puść! No patrz.
Puść mnie, kuźwa!
No próbuję, no nie mogę, no.
Dobra.
Gdzie jest jeszcze jeden? Był tu gdzieś.
Gówno.
A gdzie jest ten drugi dziul?
Kuźwa, no!
W salonie są oboje.
W salonie, dobra. O, siema!
Tak zobaczyłem Huntera podróżującego z Widelczykiem.
No to nie jestem ja!
Nic mu to nie da, bo wszystkie kontakty są zablokowane.
To dobrze.
To ja się idę kąpać w takim
Hehe.
Bardzo, bardzo dobrze.
razie. Halo, idę się kąpać.
Jakie kurwa kąpać?
Wypindalaj.
To się napiję.
Czemu pajączkiem strzelasz w kosmos?
Kuźwa. Bo lubię.
Panie? A lubisz? Okej.
Kurde.
Kurna, poszedł tym, czekaj.
Doceniam twoje starania.
To jest tutaj. Ha, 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 ha.
Rozwalając mój telewizor.
No i dobra, jestem sobie.
Czekaj, bo mu życie leci, idę po pilsy. Haps.
Czemu on jest spalony?
To jest?
No spalony.
Nie! <laughs> Nie!
Nie ma.
No nie, tato, ja nie chciałem.
Możesz ty.
O nie! W dupę te se kółko wsać.
Co wy tam? Czemu? Ej, Janusz, czemu kolen nie masz? Cześć.
Ma to kółko? Nie ma tego kółka, czekaj. Ty, what the fuck?
Gdzie ty biegniesz?
I? Idę? Nie!
A, jednak ma.
Idę albo nie idę.
Nie chcę się utopić.
<laughs>
Nie mogę się utopić.
Dobra, drugie dziecko na razie jest zabezpieczone ładnie.
Co ty, synek, robisz?
Pilnuj go tam, ojciec.
Denerwuję się.
A, okej.
Jest dobrze, jest dobrze. Jest bardzo dobrze, bym powiedział nawet, kurde.
Ja tu poczekam sobie, poniszczę sobie gate'a.
Ja się pierdzielę z wami normalnie, wy mistrzowie tej gry jesteście. Daj mi ten węgiel!
Nie ma węgla. Jak chcesz węgiel, to do kopalni idź, kopaj węgiel.
<laughs>
<laughs>
I w dupsko
No i co? I...
Czemu synek psujesz?
wsadzę ten widelec, ty.
A może se wsadzić mi w dupsko, ja tam kurde lubię, proszę bardzo.
O Boże.
<laughs> No, domyślam się, skoro...
Am nam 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 nam
No, mało ważne.
No, ha, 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 ha.
nam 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 nam.
What the shit?
Zeżar kuźwa te, no co za...
Weź mnie normalnie zamknąć się.
Kuźwa, udało się.
Ty, jak on się zabił? Pilnuj go, pilnuj go.
Powiem tak, nie wiem, gdzie on się teleportował. On miał haksy, ja to widziałem.
Udało się.
Pilnuj go, pilnuj go, idę po pilsy tutaj.
Ja to pierdzielę, zostaję tutaj. Gdzie zamykać? Ja nie rozmawiam.
Dobra.
Nie rozmawiam.
A mam pilsy.
Wiedziałem, że to będzie dobry pomysł.
Weź otwórz tą lodówkę. Ja bo coś tam dam.
No, otwórz. O.
Nie rozmawiam.
Fajerwerkę.
Czekaj, bo on coś wszedł.
Nie rozmawiam.
Ej, bo on coś żarł.
Nie rozmawiam.
Pilnuj się tam,
Synek.
Otwórz, otwórz.
bracie, i odejdź z tego świata razem ze mną.
Synek.
Fuck.
Co to za Janusz Petarda?
Dawaj, szybko, wenta, lewo, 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 odbij się w lewo. Jedz tam, jedz tam, jedz tam, jedz tam, na środku masz jedzenie.
Odbiłem?
Nie, tu jest to.
Nie, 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 nie.
Am niam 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 niam. Jest!
Jak?
Gdzie on kuźwa jest?
Tak, tak, brawo,
Jest!
Gdzie on był?
Szybę zeżorli.
brawo, kuźwa,
<laughs>
Szybę zeżarł?
udało się.
A, szybę.
Co za...
Czemu mu pozwoliłeś rozwalić szybę?
Ej, bo ja nie wiedziałem, gdzie tamten węd prowadzi.
Kuźwa, udało się.
Aha, no ja też nie wiedziałem w sumie, gdzie prowadzi.
A on, kurde, nie wiem skąd młotek wyczasnął.
Aha.
Był koło stołu. <laughs>
No dobra, wygraliście honorową, ciesz się.
Tak, tak. Bardzo fajny
Honorowo, kurwa.
Kuźwa.
plan.
Gdzie są ty.
Jeden jest na schodach. Ej, pilnuj na dole, jeden jest na schodach.
Widzę go.
I pilnuj po prostu, bądź przy nim, bądź cały czas przy nim. Hunter.
Staram się.
Mam masło!
Widzisz go?
Nie zawaham się go użyć.
On jest po lewej, pod stołem.
La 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 la.
Elo.
Gdzieś tu. O.
O la la la.
Kurwina, akurat szedłem po te, no.
Serio?
Ja pierdzielę.
Co ty zrobiłeś?
Serio?
No ty, pilnował mnie, łaził za mną,
Ja nie mogę w ogóle klikać, kurwa, tym tym.
Nie, też!
po prostu wszedłem do...
Kuźwa!
No.
Więcej nie gram w tę grę, pierdolę.
Najgorsze jest to...
Więcej, nie, pierdolę, ja więcej nie gram w tę grę.
Najgorsze jest to, że nie było w ogóle widać u ciebie Vertez widelca. Dopiero w ostatniej chwili, jak już wyszedłeś za łóżka.
A bo dopiero za łóżkiem był widelec.
Aha.
<laughs> Sobie leżał przy gniazdku, ja to wziąłem i pach.
A jeszcze szedł za mną, kuźwa, po schodach, mówi się, a sy na spokojnie.
Oświadczenie z mojej strony, ja więcej, kurwa, w tę grę nie gram. Ja się nie będę bawił tak. To nie dla mnie, ja się za bardzo denerwuję.
A mnie się nawet podobało po tej przerwie.
<laughs> Spoko, zmienimy teamy.
Nie,
O.
Nie.
nie, ja nie gram w to.
Pożegnanie. Nie.
Ja w to nie gram.
Dobrze.
Odchodzę.
To
Odchodzę.
Jak
Kuźwa, odchodzę.
znajdziemy coś lepszego.
chcecie, żeby Hunter grał jeszcze w tą grę, to musicie dać więcej łapek w górę.
Ja nie będę grał w to.
Oj, tak z 10 tysięcy. Musi.
U mnie 10 tysięcy na pewno będzie.
Nie, nie.
Ja w to nie będę grał.
Masakra.
Dobra. Także tym przemiłym akcentem dla wszystkich <laughs> kończymy odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, nie zapomnijcie zasubskrybować naszych kanałów. I coś miałem jeszcze powiedzieć, ale to nieważne. Na razie i cześć.
Że odcinki będą również u nas, o.
To chyba jasne, tak. <laughs> No to żółwik.
No.
Woo!